Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Matek, witam was i zapraszam na kolejny odcinek Knacka. Dobra, jedziemy sobie w windą, w sumie platformą bardziej, no. I zobaczmy, co się...
Witaj, słońce.
Tam! Ksander!
Dowiedzmy się lepiej, co on knuje.
No więc, gdzie jest to jego dzieło?
O, o, kawał do przejścia tutaj jest. Widzę. Ale w sumie jesteśmy w zakonie. Tam, gdzie się szkoliliśmy tak naprawdę na samym początku. I zobaczymy, co przysz- przyszłość przyniesie. Dobra, poniszczmy sobie tutaj te rzeczy. Może coś jeszcze odkryj. O proszę. O proszę. Jak to się... Tak to się robiło.
Miasto wygląda tak samo. Jest tylko trochę zapuszczone.
Okej. Pozbierajmy, co się da.
Mam nadzieję, że z Avą okej.
A, to ono to tylko tak po prostu, dla dekoracji, okej. Dobra, nie było tematu.
Pamiętasz, kiedy pierwszej nocy pokonałeś mnichów? Ależ to były czasy.
Dobra, przejście otwarte. O, szlak. Mhm. Sporo tu widzę takich elementów typowo logicznych. Jak na razie, więc okej. Nie narzekam. Ale i też masa części. Nasze reliktów.
Co też jest w sumie spoko opcją, ze względu na to, że trochę możemy urosnąć. Zrobić masę, jak to mawiają. O.
Tych maszyn tutaj nie było. Co ten Ksander knuje?
Dobra. Mm. Zobaczmy, czy to... Nie, to nie wystarczy. Ale to się może udać. No, takie minimum. Tak, ja wiem, że muszę to zamrozić. A, okej. Nie. Za wysoko. Mm. Czyli jedno wcześniej. Nie. Teraz. No. O.
To ich ostatnia linia obrony!
Ale mnie z całego lodu wyczerpali. Mm. Uff.
Niech sam zainteresowany to wyjaśni.
Dobra, uzbrójmy się jak tylko możemy i lećmy. Aha. W sumie niepotrzebnie. I co to Ksander przygotował?
W samą porę. Miło was znów widzieć. W miejscu, gdzie spotkaliśmy się po raz pierwszy. Zanim sprawy skomplikowały się nieco.
Zanim chciałeś zawładnąć światem.
Przemyślałem to jeszcze raz i zrozumiałem, że to dużo za dużo roboty. Same kłopoty tak naprawdę. Właściwie to ty podsunąłeś mi inny plan. Ty i ten twój maleńki samolocik.
Zaczyna się.
Budowanie z robocich części to naprawdę sprytne zagranie. Ale jak już się coś robi, trzeba to robić porządnie. Przed wami narzędzie Armagedonu.
Narzędzie Armagedonu?
Przesadziłem? Maszyna zniszczenia brzmiała słabo, a narzędzie końca świata jest zbyt dosłowne.
Szaleniec.
<laughs> Tak, zgadza się, tak. W każdym razie cieszę się, że weźmiecie udział w moim wielkim finale. A, a, a. Chyba wiesz, co to może ci zrobić. Zapanować nad światem. Waszym światem. Ale nie zasługujecie na nasze panowanie. Trzeba przywrócić czasy, gdy wszystko było łatwiejsze. Gdy Mariusz mówił, wszyscy go słuchali, ponieważ był wszystkim, co dzieliło ich od śmierci. Mam zamiar przywrócić ten stan rzeczy. Miasta, miasteczka, wioski to pułapki tak zwanej cywilizacji. Robimy się słabi. A żeby trochę was zainteresować, zacznę od tych, którzy są dla was najważniejsi na tym świecie. Jak tylko narzędzie dotrze do New Haven, oni będą pierwszymi, którzy spotkają swój los. Lukas, Knack, cała przyjemność.
To do budowy tego służyły mu części robotów? To potworne.
No to tak trochę przesrane.
Ale jak on tego dokonał? Żeby to zbudować, potrzebował tysięcy klonów.
To co? Znowu dziesięć metrów osiągniemy?
Narzędzie Armagedonu? On oszalał.
Okej. Zejdźmy. Okej, to, to nam nic nie zrobi. Wow, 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 nak, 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 przesuń się. Co za szaleństwo. Cóż za chory umysł to musiał zaprojektować.
Jest prawie tak wielkie jak całe miasto.
Nawet większe bym powiedział.
No i jeszcze jeden strzał. Dziękuję. A co gorsze, to się budzi do życia. Skubani mocni są. Okej. Wybaczcie, że tak milczę, ale...
Gigantyczne coś, co widzieliśmy na dole, to była jedna z jego nóg.
Wow. No nie powiem, robi to mega wrażenie. Aha. Serio? Dobra. Raz, dwa. A, powinno wystarczyć. Za blisko. Czy tutaj gdzieś coś? Aha, to są tylko te, ale to sobie zbierzmy. Mhm. A przy okazji odkryliśmy sekret. W sumie ja odkryłem. Ale to taki szczegół. I zobaczmy, co jest. Hmm. Tych jeszcze nie mam, więc weźmy sobie szmaragdowy relikt. Mhm. Ale tutaj to ja po prostu dofrunę.
No. Dawaj, Knack. Jaki bajzel tu się zrobił? Dobra, wy tam to już cicho.
Najwyraźniej Ksander użył tej samej technologii, dzięki której miasto goblinów pozostało tak długo ukryte.
Siedzieć. To będzie ciekawa rozwałka. Ale... No, nie. To się udało. Uf, blisko było. Jest ich więcej. Kryształ by się przydał. Jak ich pokonać? Mhm. Uuu, ej, zapomniałem o tych, ty, tym ruchu. Serio.
Jest gotowe do odpalenia. Kiedy Ksander znajdzie się na pokładzie, będzie słabo.
Uff. No, my też już prawie jesteśmy na miejscu.
Myślisz, że doskoczysz?
Nie mam wyjścia. Weź samolot i dołącz do mnie.
Uła! No, czyli będzie quick time event. Tak nawiasem mówiąc, ten pająk mi przypomina e, tego pająka z Bardzo Dzikiego Zachodu. Z Willem Smithem. Ała! No cóż, musimy zacząć sobie sekwencję jeszcze raz. Okej.
Powodzenia, stary.
Narzędzie Armagedonu. W sumie dobra nazwa dla tego czegoś.
Ta, to niby mają być te łatwiejsze czasy.
Ścieżka zniszczenia. O cholera, piętnasty rozdział. Szlak. No, czyli też pewnie będą ze trzy podrozdziały. Okej.
Gratuluję wam, bracia! Wkroczyliśmy na ścieżkę ocalenia człowieczeństwa chylącego się ku Upadkowi. Ludzkość zatęchła w swych zatłoczonych miastach, lekceważąc doktrynę mnichów. Ale oświecimy ją! Przetrwają tylko godni przyłączenia się do naszego nowego świata!
Mhm. A tutaj niestety raczej nie będzie żadnych reliktów. Prawdopodobnie. Bierz się nak. I lecimy dalej. O. Okej. I co? Aha. Dobra. To już wiem. Za blisko. A teraz za daleko. Wow. Czy są tu, są tu jakieś te artefakty, ale ja nie, nawet już mi się nie chce. Przyznam szczerze.
Hej, Lukas! Do zobaczenia na górze!
Cóż, jedyna droga prowadzi naprzód. No, to coś jest. A, doświadczenia trochę. Co za zmasowany atak. Dwóch tylko zostało. Czasem warto zacząć wciskać przyciski na pałę. Ja wiem, były szkolenia, były samouczki i tak dalej, no ale to było dawno. Aha. Wow.
To, i to zmienia naprawdę postać rzeczy. Skoro tego klocka ożywionego to pokonałem na, na raz. Hmm. Nak, nie tu miałeś iść, tylko tu. O, i przy okazji fajnie. Znaleźliśmy skarb, no. Topazowy, rubinowy, dobra. To i tak już nie ma znaczenia. No tak jak i z tych, żebyśmy sobie postrzelali. Ups. Wow. Nice. Coś tu jest, nie? I znaleźliśmy w sumie pierwszy artefakt. Nie wiem, po co to niszczę.
Knack, czy to ty? Pomysłowy jesteś. Nie sądziłem, że jednak uda ci się dostać na pokład.
Ale co dalej? Przekonamy się w następnym odcinku. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.